Cześć, z tej strony Agata. Jestem dietetyczką kliniczną i w tym podcaście pomagam zrozumieć zaburzenia hormonalne takie jak P C O S, insulinooporność czy na przykład choroby tarczycy. Pragnę nauczyć Cię współpracować ze swoim ciałem zamiast walczyć i zrozumieć, co ono próbuje Ci przekazać poprzez zaburzenia hormonalne. Zostań ze mną, aby dowiedzieć się więcej i zapraszam Cię do wysłuchania dzisiejszego odcinka. Dzień dobry, dzień dobry. Witam Cię serdecznie w pięćdziesiątym odcinku podcastu. Będzie to odcinek, w którym troszeczkę opowiem Ci o sobie. Będziesz tutaj mogła posłuchać dwudziestu pięciu faktów o mnie. Zebrałam takie najciekawsze rzeczy, o których myślę, że nie mówiłam jeszcze ani w tym podcaście, ani w moich social mediach, ani w moich newsletterach, także jest to taka totalnie, totalnie perełka tylko dla najwytrwalszych i pewnie też dla osób, które gdzieś tam są ze mną tutaj dłużej, na bliżej, które chcą mnie lepiej poznać. Przynajmniej tak mi się wydaje, że takiego odcinka jubileuszowego, który jest bardziej prywatą, aniżeli jakąś merytoryką, będą słuchały właśnie takie osoby. Także po pierwsze bardzo Ci dziękuję, że tutaj jesteś, bo jeśli słuchasz pięćdziesiątego odcinka mojego podcastu, w którym mówię o sobie i o moich wnioskach z pięćdziesięciu odcinków, to myślę, że mamy już tutaj niemałą relację i bardzo mnie to porusza, że chcesz mnie słuchać, że sprawia Ci to frajdę, że w jakiś sposób moje odcinki są dla Ciebie ciekawe, pomocne. Mam taką nadzieję przynajmniej, że dlatego mnie słuchasz. No i mam nadzieję, że też to, czym się z Tobą dzisiaj podzielę, będzie dla Ciebie równie interesujące. Jeszcze raz wielkie dzięki i zapraszam Cię do słuchania i też zapraszam Cię do tego, żeby zostać ze mną na dłużej. Jeśli jeszcze nie obserwujesz mojego podcastu, to zaobserwuj. Jeśli chcesz, to też możesz zawsze pod każdym odcinkiem zostawić jakiś komentarz i na Spotify jest teraz już taka możliwość pod każdym odcinkiem i na YouTubie i możesz do mnie napisać wiadomość, także korzystaj z tych opcji. Ja zawsze bardzo chętnie Wasze reakcje na odcinki przyjmuję, albo też Wasze komentarze, albo też potrzeby, o czym chcielibyście jeszcze posłuchać. No więc tak, lecimy już z takim e, konkretem, że tak powiem. Pierwszy fakt o mnie jest taki, że mam trzydzieści dwa lata. W tym roku, we wrześniu kończę trzydzieści dwa lata e, i tak naprawdę jest to dla mnie coś niewiarygodnego, bo myślę, że z każdym rokiem swojego życia mam takie poczucie, że coraz lepiej mi się żyje i że nie chciałabym się cofnąć jakoś w czasie, ani też nie chciałabym już wyjść w przyszłość. Jak byłam młodsza, to zawsze chciałam być starsza, a teraz mam takie poczucie, że nie chciałabym być młodsza, że nie chciałabym się wrócić gdzieś, że ten moment jest taki, jaki ma być po prostu. Więc tak. Druga rzecz jest taka, że mieszkam w Rudzie Śląskiej, pochodzę z Bytomia, po drodze mieszkałam jeszcze w Chorzowie, w Katowicach, e, więc trochę gdzieś tam przeszłam różnych mieszkań, miejscowości i miejsc w swoim życiu. Finalnie osiadłam w Rudzie Śląskiej. E, ogólnie też właśnie przez prawie pięć lat mieszkałam w Katowicach i uważałam takie swoje miejskie życie za coś niezbędnego w ogóle mi, płynącego w moich żyłach. <laughs> Dzisiaj się z tego śmieję trochę, ale wtedy naprawdę uważałam, że jakby to duże miasto to jest coś idealnego dla mnie.
Kiedy tak naprawdę przez większość swojego życia, przez większość czasu swojego życia mieszkałam blisko lasu, na jakimś małym osiedlu w Bytomiu. I tak samo w sumie jest teraz. W Rudzie Śląskiej właśnie mieszkam w takiej dzielnicy, która jest <laughs> bardzo, bardzo leśna. Dosłownie pięć minut od domu mam las, także często w nim bywam. Jeśli obserwujesz mnie na stories na Instagramie, no to pewnie widzisz moje relacje ze spacerków <laughs> i moje zachęcanie do ruchu w ten sposób. No i tak. Trzeci fakt jest taki, że właśnie mieszkamy w domu, który no, remontowaliśmy przez trzy lata własnymi siłami. Miał to być tak naprawdę trzymiesięczny remont, <laughs> który przerodził się w trzy lata. No, było to coś, czego nie wiem, czy drugi raz byśmy powtórzyli. I też nie wiem, czy drugi raz byśmy się zdecydowali na to, żeby robić to po prostu samemu własnymi siłami, ale z drugiej strony ma to swoje te, takie plusy, że ogarnęliśmy to bez kredytu, tylko w miarę na bieżąco, więc mamy teraz w miarę spokojne życie, że tak powiem. Oczywiście nie kupiliśmy domu, działki, tak, tylko mieszkamy też tutaj w domu rodzinnym mojego męża, stąd też taka opcja się pojawiła, żeby tutaj wyremontować część, która po prostu nie była użytkowana i w niej zamieszkać sobie komfortowo i z takiej możliwości skorzystaliśmy. Czwarta rzecz jest taka, że mam P C O S, ale w ogóle mówię o tym na początku, nie dlatego, że jakby czuję, że to mnie definiuje, ale dlatego, że to jest po prostu ważny element mojej historii i też to, czemu zajmuję się tym, czym się zajmuję. Myślę, że tak to bym chciała ująć, bo obecnie moje P C O S jest w remisji tak naprawdę, ja czuję się super, jestem prawie półtorej roku bez tabletek, bez żadnych leków, mam regularne cykle, regularne owulacje, mam naprawdę minimalny trądzik, biorąc pod uwagę całą moją historię życia i trądziku i P C O S. Także właśnie tym moim najgorszym objawem P C O S-a u mnie był trądzik, na który przeszłam wszystkie możliwe terapie i <laughs> brałam wszystkie możliwe leki bez skutku i w końcu tak naprawdę pomogłam sobie z nim sama, tak można powiedzieć. O mojej historii, o tym wszystkim, jeśli jeszcze tego nie wiesz, to jest kilka odcinków, które możesz posłuchać, tam cię odsyłam, pogrzeb sobie na moich kanałach, czy to na Spotify, czy na YouTubie, bo te odcinki są, jest ich kilka, także jeśli to cię interesuje, ten temat, chciałabyś wiedzieć co i jak, to zachęcam cię, żeby tam po prostu sobie wrócić. Kolejny fakt jest taki, że sześć lat temu miałam raka tarczycy, który był zupełnie przypadkiem wykryty. I też o tej historii mówię głośno, bo jest ona dla mnie taką no niewiarygodną historią. Ja w życiu bym się nie spodziewała, że osoba, która nie ma żadnej historii chorób tarczycy jakichkolwiek w rodzinie, mogłaby mieć raka tarczycy. W sensie no takim, że nie jest to nic oczywistego, nie? Że spodziewamy się tego u osób, które są jakoś obciążone. I też przede wszystkim w mojej historii było bardzo przypadkowe i niezwykłe to, że ja do dnia operacji miałam wszystkie, wszyściuteńkie wyniki krwi tarczycowe i nie tylko tarczycowe w normie. U mnie nie było ani jednego parametru z krwi, którego można by się doczepić, więc jakby gdyby nie przypadkowo zrobione U S G tarczycy, to mogłabym sobie nie dowiedzieć się o tym jeszcze długo, albo mogłybyśmy tutaj dzisiaj się nie słuchać. Także Dlatego też taką moją misją właśnie jest mówienie o tym, żeby więcej osób mogło się dowiedzieć, że nie tylko T S H i że nie tylko badania z krwi są ważne, ale też właśnie ważne jest U S G, ważne są takie badania bardziej obrazowe, które pomagają po prostu wykrywać pewne choroby, których nawet możemy nie odczuwać, nie wiedzieć o ich istnieniu, bo ja nie miałam żadnych objawów tego. No i po prostu nie wiem, jakby się to skończyło, gdyby nie ten przypadek i ta lekarka, która to po prostu sprawdziła. Kolejny fakt jest taki, że zanim w ogóle zaczęłam poważnie myśleć o dietetyce, co było gdzieś tak w połowie liceum, to chciałam iść w ogóle na kulturoznawstwo <laughs> albo na muzykoterapię. I nie wiem, co ja bym robiła po tych studiach, serio. Dziękuję sobie za to, że gdzieś tam wpadła do mojej głowy dietetyka i że akurat takie studia były właśnie w moim mieście, w Bytomiu, na, na Siumie, na Śląskim Uniwersytecie Medycznym. Zawsze jakby ważne było dla mnie pomaganie innym ludziom i też jakby ten zawód, ten wybór, on był celowy z tego powodu, więc jakby cieszę się, że w ogóle mogę moją taką misję w ten sposób realizować. Mam nadzieję, że też to, co tutaj robię w tym podcaście, jest dla ciebie właśnie pomocne, że to nie tylko to, co robię w gabinecie, ale że też jakby ta cała wiedza, czy to w social mediach, czy to w moim newsletterze, czy w podcaście, że to też jest jakby, mm, znaczy wiem o tym, tak, bo też dostaję na ten temat wiele wiadomości od was, ale mam nadzieję, że też dla ciebie, konkretnie dla ciebie, która to słuchasz, tego słuchasz, mam nadzieję, że dla ciebie to też jest pomocne. Kolejny fakt jest taki, że na początku w ogóle jako dietetyk, jako dietetyczka pracowałam z osobami na dietach roślinnych, wegańskich, wegetariańskich, pomagałam im komponować tą dietę tak, żeby uniknąć niedoborów. Pracowałam też właśnie z osobami z chorobami tarczycy, różnorodnymi od niedoczynności przez Hashimoto, nadczynność, rak tarczycy. Ale w ogóle też dużo błądziłam w tej takiej swojej ścieżce zawodowej, bo w sumie na początku, jak większość dietetyków, to chyba przyjmowałam każdego jak leci. Dopiero potem gdzieś tam właśnie wyłoniła się taka moja specjalizacja z początku właśnie te diety roślinne i choroby tarczycy. I jakby dopiero z czasem tak naprawdę doszłam do tej specjalizacji bardziej endokrynologicznej, bardziej hormonalnej, jak już zaczęłam grzebać właśnie w tych chorobach tarczycy i też wraz z moją historią tak naprawdę mojego zdrowia czy choroby, to też w kontekście P C O S-a i hormonów zaczęłam więcej rozkminiać, więcej wiedzy szukać, kształcić się, szkolić w tym zakresie i po prostu zdobywać wiedzę, żeby zajmować się tylko tym, bo tak naprawdę teraz nie przyjmuję wszystkich jak leci, zajmuję się tak naprawdę tylko chorobami i zaburzeniami hormonalnymi i zajmuję się tylko ewentualnie chorobami jakimiś przewodu pokarmowego, które najczęściej u moich pacjentek po prostu to nie jest tylko to, ale one wiążą się w jakiś sposób z ich problemami hormonalnymi. Także wtedy jak to współwystępuje, to zajmujemy się tym po prostu naraz, tak? Bo tak, bo tak to już działa. E, dobra, co jeszcze chciałam powiedzieć, to że zaraz po studiach tak naprawdę w dwa tysiące piętnastym roku e, założyłam taką swoją firmę, <laughs> można to nazwać, chociaż to duże słowo, pod inkubatorami e, przedsiębiorczości. Miałam wtedy właśnie swój gabinet stacjonarny całkowicie w Bytomiu, e, stąd też się wzięła w ogóle moja nazwa LunchCoach, e, która jest ze mną do dziś.
bo wtedy założyłam tą firmę w inkubatorze wspólnie z moim przyjacielem, znajomym Michałem, który był coachem i psychologiem. No i chcieliśmy w tej nazwie jakoś połączyć tą dietetykę i tą psychologię coaching od niego, więc stąd wyszło nam LunchCoach. No i tak Michał szybko się, że tak powiem, zwinął. Pozdrawiam Michała, jeśli, jeśli ktoś w ogóle pamięta te czasy, to jest mi <laughs> bardzo miło. Było to dawno temu. I też tak ta nazwa została ze mną, jakoś się z nią bardzo związałam. Był właśnie też taki czas, że organizowałam takie stacjonarne warsztaty w Katowicach, na przykład właśnie z komponowania diety roślinnej, czy z diety w chorobach tarczycy, czy też z diety w P C O S. W ogóle super to wspominam. Poznałam wtedy masę wspaniałych osób. W ogóle to było niesamowite, to były inne czasy, inny świat tak naprawdę, gdzieś dwa tysiące szesnasty, dwa tysiące siedemnasty rok, kiedy ta era internetu to w ogóle jeszcze tak nie wyglądało jak dzisiaj, więc wtedy organizowałam właśnie dużo takich spotkań stacjonarnie, na których poznałam masę wspaniałych, głównie kobiet, ale też mężczyzn i wspaniałych klientów, wspaniałych pacjentów, osoby, którym mogłam też pomóc w ten sposób, w takiej grupowej bardziej formule. Kolejny fakt jest taki, że długo w ogóle bałam się założyć taką normalną, normalną działalność gospodarczą. Kiedyś też właśnie w tych czasach, jak zaczynałam, nie było jakichś takich ulg na start i tym podobnych opcji jak dzisiaj. To był mój mocny bloker w ogóle przed rozwijaniem siebie, swojej firmy i właśnie długo kombinowałam, że tak powiem, czy to jakiś inkubator, czy jakieś działalności nierejestrowane. Także to też jest taka rzecz, która gdzieś tam no, jest charakterystyczna dla mojego charakteru, dlatego skąd się wywodzę, że tak powiem, ale, <laughs> ale tak, długo się bałam właśnie założyć firmę. I kolejna rzecz o mnie jest taka, że mam męża, jesteśmy razem od sześciu lat, troszkę ponad, mimo że jesteśmy totalnym przeciwieństwem. Mój mąż jest ogrodnikiem, mamy swoje kwiatki, swoje szklarnie, mój mąż ma swoją małą pasiekę, ma swoje pszczoły, taka pasja i też rodzinny biznes. Mamy też psa, ale w sumie to taki pies bardziej mojego męża. Ja chętnie oczywiście się z nim wyprowadzam na spacerki i gdzieś tam dbam o jego wychowanie poniekąd, ale sama marzę o posiadaniu wyżła węgierskiego. Jest to dla mnie jakaś taka rasa, która bardzo mi się dobrze kojarzy z dzieciństwa i bardzo chciałabym mieć kiedyś wężła węgierskiego. Także <laughs> taka ciekawostka. Kolejna rzecz. Byłam na dwóch psychoterapiach i tak naprawdę czuję, że praca nad sobą to jest w ogóle <laughs> najważniejsza praca w ogóle w życiu chyba każdego człowieka. Bardzo lubię swoje życie dzisiaj, ale nie zawsze tak było i myślę, że też no, poniekąd dzięki psychoterapii, na pewno dzięki psychoterapii to moje życie zmieniło się bardzo, bardzo i też moje życie nie byłoby takie samo, gdyby nie ta psychoterapia. Także bardzo za to możliwość w ogóle dziękuję, dużo mnie to kosztowało. Było to i oczywiście pracochłonne, ale też finansochłonne, nie ukrywam, ale warto, warto i na pewno każdemu bardzo polecam.
E, kolejny fakt jest taki, że jestem bardzo empatyczną osobą. Uważam, że to jest w ogóle jedna z najważniejszych cech w takich zawodach typowo pomocowych, typu lekarz, dietetyk. Ja osobiście uciekam, jeśli specjalista tego nie ma. Jest to dla mnie na tyle ważne, że chcę czuć, że, że tej osobie zależy i to nawet nie chodzi o takie przejmowanie cudzych emocji na siebie, bo czasem tak kojarzymy empatię, ale bardziej też chodzi o taką chęć pomocy tej osobie, taką, która wychodzi z ciebie, z twojego wnętrza i taką chęć właśnie pomocy, która jest, no powiedziałabym, w twoim charakterze, w twoim D N A i tego nie da się podrobić. Kolejny fakt to taki, że poranna joga to jest taki mój ulubiony nawyk i rytuał, którego <laughs> wypracowanie zajęło mi wiele lat i sporo mnie kosztowało. W ogóle był czas, że nie ruszałam się wcale, <laughs> mogę tak powiedzieć. Nie wyniosłam tego z domu, gdzieś tam jakieś zwolnienia z W F u i tym podobne rzeczy były totalnie w moim D N A właśnie. Myślę, że u mnie w domu nie propagowało się w ogóle ruszania się i nie było to coś super. Zresztą czasy też były inne i jakoś kiedyś się tak do tego chyba nie podchodziło jak dzisiaj, kiedy już jest to na porządku dziennym, jest to coś ważnego dla większości z nas i też pracujemy bardziej siedząco niż kiedyś ludzie pracowali, więc, więc tak. Ale z tą jogą właśnie był też taki czas, że marzyłam w ogóle, żeby zostać instruktorką jogi, poza tą dietetyką i tysiącą innych rzeczy, które robię i robiłam w życiu. I w ogóle z dziesięć razy podchodziłam do decyzji pójścia na takie dodatkowe studia, czy na jakiś kurs przynajmniej, czy na jakieś studia podyplomowe, ale finalnie nie zdecydowałam się na to i w sumie chyba dzisiaj się z tego cieszę, bo, bo myślę, że i tak mam tendencję do tego, żeby robić tysiąc rzeczy naraz i nie służy mi to, bo mój mózg nie lubi takiego <laughs> rozpraszania się i realizacji tysiąca moich pasji i tysiąca postanowień zawodowych, niezawodowych. Także cieszę się, że w którymś tam momencie postawiłam na tą dietetykę jako takie um, jedyne źródło też moje zawodowe i jedyny, jedyną taką pasję, którą, której naprawdę się też pozazawodowo poświęcam. Kolejny fakt jest taki, że mam bardzo analityczny umysł, <laughs> dlatego w ogóle dobrze mi idzie łączenie kropek i jakichś historii, wyników badań razem z objawami, razem z tysiącem różnych zmiennych, które no, można tak powiedzieć, że człowiek to też jest właśnie bardzo skomplikowana machina i każdy człowiek jest unikalny na swój sposób, więc takie łączenie kropek tutaj w tym zawodzie jest niezbędne moim zdaniem. Jestem też dobrze zorganizowana w tym wszystkim i jestem introwertyczką. To myślę, że da się wyczuć, jeśli gdzieś tam jesteście w moim kręgu, to, to, to myślę, że jest to takie charakterystyczne coś, co pewnie się wyczuwa w jakimś sensie. Kolejny fakt jest taki, że bardzo lubię testować jakieś nowinki technologiczne, jakieś nowe systemy. W ogóle jakbym miała nieograniczoną ilość, nie wiem, kasy, <laughs> to pewnie inwestowałabym w jakieś startupy technologiczne, tak myślę. W ogóle takie właśnie możliwości techniczne, rozwój techniczny mnie bardzo, bardzo interesuje i kręci. I też w takiej mojej małej firmie mam zautomatyzowane tak naprawdę prawie wszystko, co się da, <laughs> tak bym powiedziała.
Mm, poniekąd dała mi to praca w korpo, o której jeszcze nie wspomniałam, ale tak, pracowałam też przez kilka lat jednocześnie zajmując się dietetyką, pracowałam w korpo. Mm, na etapie po prostu rozkręcania swojej firmy i na etapie, który długo trwał w moim przypadku, właśnie porzucania tej drugiej, e, drugiej, nie wiem, bezpiecznej ścieżki, tak bym to nazwała. Mm, więc takie moje skille właśnie multitasking <laughs> i też właśnie skill typu technologie wywodzą się poniekąd z tego korpoświata, do którego nigdy przenigdy już nie wrócę naprawdę. Absolutnie nie. Ale tak, e, nowinki technologiczne to jest coś, co bardzo, bardzo mnie jara. E, poznałam je też dzięki moim mądrym mentorom, <laughs> gdzieś tam, których na początku drogi takiej mojej dietetyczno-zawodowej, firmowej poznałam i bardzo, bardzo się z tego cieszę i jest to ze mną do dzisiaj. Kolejny fakt o mnie jest taki, że w ogóle jem trzy posiłki dziennie obecnie. Myślę, że jest to coś takiego może mało popularnego w branży dietetycznej nadal, e, chociaż nie jest to już aż tak zero-jedynkowe jak kiedyś mi się wydaje, jak jeszcze byłam na studiach, kiedy pięć posiłków to była jakaś mantra i w ogóle coś, e, co każdy powinien stosować, tak się to promowało jakoś bardzo. Ale ja na przykład lubię owsianki i dobrze jakby skomponowana owsianka potrafi mnie sycić nawet na pięć godzin bezproblemowo. E, tylko właśnie jakby klucz to jest dobre komponowanie tych posiłków, żeby one mogły na tak długo syci-, sycić, żeby jeść tylko trzy razy dziennie. Mi osobiście się to bardzo sprawdza, nie myślę wtedy o jedzeniu non-stop, nie muszę przygotowywać aż tylu posiłków. Jest trudniej to moim zdaniem jakby zawodowo tak myśląc na to, jest to trudniej to zbilansować, bo trzeba naprawdę dużo w tych posiłkach przemycić. Wtedy i to nie może być, nie wiem, kromka chleba z szynką i z serem, tylko też posiłek musi być konkretny, żeby jeść tylko trzy takie, em, porcje dziennie, więc, e, więc tak, było to pewne wyzwanie na początku, ale bardzo mi to pomogło jakoś tak odkręcić się od jedzenia i myślenia o jedzeniu przez cały dzień. Kolejny fakt jest taki, że nałogowo czytam książki, w ogóle korzystam z biblioteki, jak jakiś, e, nerd, tak mi się wydaje, w dzisiejszych czasach, ale ja nie lubię posiadać książek, w ogóle nie lubię posiadać za wielu rzeczy, jestem osobą, która ma takie bardzo małe potrzeby, tak bym powiedziała. O tym jeszcze będzie jeden z faktów. Ale tak, czytam bardzo, bardzo dużo. Myślę, że kilka książek w miesiącu to jest minimum. Najczęściej jedna, przynajmniej jedna, dwie, czasem trzy książki w tygodniu nawet. Bardzo lubię, bardzo kocham. Wieczorem zawsze, zawsze muszę poczytać. Kolejny fakt jest taki, że kiepsko toleruję kawę, ale za to mogłabym zabić za dobrą zieloną herbatę. Uwielbiam bardzo, bardzo. E, I tak naprawdę z tą kawą to jest u mnie tak, że kiepsko się po niej czuję. Czuję się taka pobudzona, nakręcona za bardzo, taka rozchwiana wręcz. E, jeśli nadużywam kofeiny, a były takie momenty w moim życiu, to bardzo się to odbijało na moim śnie, bardzo szybko, bardzo się to odbijało na moich emocjach, na takiej pobudliwości, nadpobudliwości w sumie, także dzisiaj rzadko spożywam albo stosuję właśnie kawę bezkofeinową dla smaku po prostu, bo jest cudowna, albo piję właśnie herbatki.
Kolejny fakt jest taki, że nie lubię social mediów i w ogóle taki ciągły wyścig w tworzeniu treści, kto da więcej, kto da mocniej, wyżej. Bardzo mnie to męczy i nadal szukam jakiejś takiej swojej drogi na to, jak w nich być bez takiego hustlowania, bez takiego wypalenia się. Lubię z kolei bardzo do Was gadać w tym podcaście. Jeśli w ogóle dotrwałaś, dotrwałeś aż tutaj, to koniecznie napisz, <laughs> koniecznie zostaw parę słów od siebie, bo to jest moje ulubione medium społecznościowe również. E, przewiduję w ogóle, że za jakiś czas, jak będę miała taką możliwość, to mocno ograniczę taką moją obecność w social mediach, których, tak jak powiedziałam, nie lubię za bardzo, ale tutaj chciałabym w podcaście pozostać obecna tak często, jak się da, bo to medium ma dla mnie duży sens. Lubię dłuższe treści, lubię tą treść podcastową, bo mogę Ci po prostu więcej przekazać w tej formule niż w jakimś poście, który ma tysiąc czy tam dwa tysiące znaków i którego i tak większość osób nie przeczyta od deski do deski, od początku do końca i to, ten jakby sens tam totalnie zanika dla mnie. Więc to nie jest medium edukacyjne, w którym da się jakoś naprawdę mocno pomóc komuś, tak czuję. A za to podcast już traktuję jako miejsce, w którym jestem w stanie jakoś rozwinąć wątek, który zazwyczaj potrzebuje troszkę więcej niż tysiąc znaków. Okej, kolejny fakt jest taki, że piszę długie maile i w ogóle mój newsletter czytają <laughs> najwytrwalsze z Was, a wiem, że w ogóle ponad pięćset moich subskrybentek czyta w ogóle dziewięćdziesiąt procent moich wiadomości, co jest dla mnie wow. I dziękuję każdej z Was, bo pewnie też część z Was słucha tego podcastu. Zapraszam też wszystkie osoby, które jeszcze nie są na mojej liście mailowej, żeby się zapisać. Można linka właśnie ściągnąć na Instagramie w bio, albo postaram się, jak nie zapomnę, zostawić też linka w opisie tego odcinka, tak żebyście mogli się zapisać, bo naprawdę tam jest najwięcej, tak samo jak w tym podcaście, tak samo w moim newsletterze jest najwięcej mnie i najwięcej wiedzy ode mnie, bo traktuję to miejsce poważnie, traktuję też osoby, które chcą czytać te treści poważnie i wiem, że te osoby dla mnie w moim poczuciu zasługują na więcej niż osoby, które przeskrolują pięć rolek na Instagramie i zadadzą te same pytania, na które już odpowiadałam w dziesięciu innych rolkach na przykład. Także, także dziękuję też każdej z Was, która czyta maile, która słucha podcastów, bo jest to dla mnie też dowód na to, że są osoby, które szukają wiedzy i które naprawdę chcą poświęcić swojemu zdrowiu trochę więcej niż trzy sekundy uwagi na rolce na Insta, nie? Okej, dobra, rozgadałam się, ale kolejny fakt o mnie jest właśnie taki, że mam bardzo małe potrzeby życiowe. Zostałam w ogóle wychowana w duchu nie wydawaj na głupoty, <laughs> z czym dalej uczę się jakoś tak wypośrodkować, żeby nie gromadzić kasy dla samego gromadzenia, bo miałam taki etap w życiu, kiedy miałam na koncie naprawdę spore pieniądze i, i nie umiałam się nimi cieszyć kompletnie i kompletnie nie umiałam ich wydawać i kompletnie nie umiałam nimi gospodarować w takim sensie, żeby czuć, że, Nie wiem, nie wiem nawet, co chciałam tutaj przekazać, ale chodzi mi o coś takiego, że totalnie nie miałam poczucia, że jestem bezpieczna, tylko nadal mimo posiadania jakby oszczędności, które pozwoliłyby mi spokojnie żyć kilka miesięcy bez, bez wypłaty, bez zarabiania, nadal czułam, że nie wiem, nie jestem w stanie na przykład porzucić mojej pracy na etacie i zająć się tylko dietetyką. Bardzo długo w mojej głowie było takie przekonanie, więc teraz w sumie nadal to jest dla mnie proces, to jest coś, co nadal sobie odkrywam, eksperymentuję z tym, staram się szukać złotego środka dla mnie, bo jakoś przez taki mocny przekaz, jaki dostałam z domu na temat pieniędzy, jest to jakiś bardzo mocny wątek i problem w moim przypadku. Kolejny fakt jest taki, że dobrze się znam na pielęgnacji skóry i włosów. W ogóle to jest jakieś moje drugie hobby po dietetyce przez moje własne problemy, tak naprawdę przez to, że przez lata właśnie miałam trądzik, miałam problem z przetłuszczającymi się włosami, wypadającymi włosami, więc jakby chyba ogarnęłam pół internetu <laughs> na ten temat książek e, i różnych treści. E, Umiem dobrze czytać składy, świadomie jakby kupuję kosmetyki od lat, choć w ogóle jest to takie moje guilty pleasure, jeśli chodzi o pieniądze, jeśli chodzi o wydawanie pieniędzy, bo czasem kupuję tych kosmetyków po prostu za dużo, ale znam się na tym przynajmniej i jest to też taki skill, który mnie kręci, jara, lubię to. Kolejna rzecz jest taka, że wierzę w bardzo holistyczne, takie przyczynowe, kompleksowe podejście do zdrowia i jakby sama też chyba większość kasy obecnie wydaję na zdrowie, na badania, na wizyty, jak nie wiem, fizjoterapia, czy jakieś dobre jakościowo suplementy, czy ogólnie opieka zdrowotna. I myślę, że to jest ważne, żeby też dawać sobie tą opiekę, właśnie profilaktykę i zapewniać swojemu ciału wszystko, czego ono potrzebuje. Więc jeśli mam jakiś strasznie ultra trudny czas, coś mnie boli, to idę do kogoś, kto może mi pomóc z tym bólem i też jakby regularnie się kontroluję, zwłaszcza po moich problemach jeszcze z tarczycą. Lekarze troszkę inaczej na mnie patrzą, mam wrażenie, i traktują mnie jak takie jajo <laughs> delikatne w gabinecie, co ma swoje plusy, nie powiem, bo nie mam trudności na przykład, żeby dostać jakieś skierowania na badania przez to. <laughs> Ale nie życzę oczywiście nikomu tego, żeby mieć taką historię i żeby jakby dzięki temu dostawać skierowania na badania, nie? Bo wiecie, nie o to chodzi. Ale tak, myślę, że, że jakby to holistyczne podejście do zdrowia jest niesamowicie ważne. No i wydaje mi się, że jest to jedyna w ogóle droga, żeby w jakichś takich chorobach przewlekłych, zaburzeniach hormonalnych dochodzić do tego zdrowia jego pełni. No i ostatnia rzecz. To jest moje marzenie. Ostatni fakt, ostatnia informacja o mnie to takie właśnie moje marzenie o tym, żeby dożyć w ogóle czasów, kiedy właśnie takie holistyczne podejście, kiedy taka profilaktyka jest na pierwszym miejscu i to w systemie zdrowotnym, czy w ogóle w umysłach ludzi, lekarzy, specjalistów, którzy się tym wszystkim zajmują. Bardzo bym chciała Moja właśnie historia pokazała mi, jak bardzo jest to ważne, żeby się regularnie badać, jak bardzo jest to ważne, żeby się kontrolować, nawet jeśli nie masz objawów, nawet jeśli nic się nie dzieje, nawet jeśli w wynikach krwi wszystkie parametry <laughs> wychodzą w normie, to nadal coś może się dziać. I to jest po prostu coś, co jest niedocenione moim zdaniem. Moc profilaktyki. I to nie jest szukanie sobie choroby i to nie jest też jakby szukanie problemu, tak jak czasem niektóre osoby to postrzegają, tylko jest to po prostu jakby pełnia dbania o siebie. Tak to ja traktuję i, i tak do tego podchodzę. No dobra, moje wnioski w ogóle po pięćdziesięciu odcinkach, już trochę gdzieś tam o tym wspominałam właśnie, że ten podcast to jest takie moje miejsce, w którym jesteś, jakby dostajesz pełnię mnie i ten odcinek też jest takim dowodem, bo podzieliłam się tu wieloma rzeczami, które myślę, że są trochę poza um, strefą <laughs> mojego komfortu i też e, może bardzo prywatnymi rzeczami, tak to traktuję. A jak już usłyszałaś, mam dość introwertyczny charakter, więc też nie jest to w mojej naturze, żeby się dzielić wszystkim, a czuję, że podzieliłam się tu bardzo, bardzo dużą częścią mnie, ale też ważną. Mam nadzieję, że dla ciebie też było to ciekawe, interesujące i może jakoś, mm, nie wiem, poczułaś się bliżej mnie dzięki temu. <laughs> Okej, bardzo, bardzo ci dziękuję, jeśli dosłuchałaś do końca. Naprawdę będzie mi bardzo miło, jeśli napiszesz parę słów. Możesz oczywiście też napisać, o czym chciałabyś posłuchać w tym podcaście w kolejnych pięćdziesięciu, stu czy iluś odcinkach. Bardzo chętnie realizuję wasze potrzeby, pragnienia. <laughs> Boże, jak to zabrzmiało. No, w każdym razie bardzo chętnie zrealizuję jakieś twoje potrzeby na odcinki, tematy, które cię interesują, których potrzebujesz. Śmiało je zgłaszaj, czy to na Instagramie, czy pod podcastem w jakiejkolwiek formie, w jakiejkolwiek aplikacji mnie słuchasz, czy w wiadomości, czy mailowo, przyjmuję je każdą drogą i każdą formą. No i dzięki za wysłuchanie. I moje wnioski są takie, że chcę ten podcast dalej robić i chcę kolejnych pięćdziesięciu odcinków, albo i stu, albo i stu pięćdziesięciu i postaram się, żeby były one tak często, jak się da. Pod koniec ubiegłego roku zaczęłam te podcasty realizować w formule takiej bardziej cotygodniowej. Co prawda też zaczęłam tutaj wrzucać ostatnio live'y z Instagrama, ale mam nadzieję, że jest to tylko z korzyścią, bo myślę, że w tej formie podcastowej łatwiej je po prostu odsłuchać niż na Instagramie z wyłączonym ekranem i tak dalej, i tak dalej. Także myślę, że jest to fajne. Mam taką nadzieję, że to też dla Was jest fajne. No i co? Słyszymy się w kolejnym odcinku, pięćdziesiątym pierwszym, już niedługo. Mam nadzieję, że już za tydzień. No i co? I zostań tu ze mną. Trzymaj się ciepło. Cześć!